Rok 1994. Na ekranach kin rozwija się epicka opowieść. Porywająca saga o miłości, stracie i braterstwie, która podbiła serca widzów na całym świecie. Osadzony na tle dzikiego piękna Dzikiego Zachodu, film opowiada historię rodziny Ludlowów. Ich patriarcha, pułkownik William Ludlow, rozczarowany weteran, szuka ukojenia na pustkowiach Montany. Niczym bohaterowie Sienkiewicza, szuka zapomnienia w dzikiej przyrodzie. To człowiek nawiedzany przez przeszłość, naznaczony piętnem wojny. Jak żołnierze wracający z powstania styczniowego, nosi w sobie traumę. Ma trzech synów: Alfreda, odpowiedzialnego i oddanego, Tristana, dzikiego i namiętnego ducha, niczym bohaterowie nad Niemenem, i Samuela, najmłodszego, pełnego nadziei i niewinności, prawdziwy Zośka swojej rodziny. Film zaczyna się od sceny, w której bracia Ludlow, młodzi i pełni życia, witają narzeczoną Samuela, Suzanne. Przyjęcie godne staropolskiej gościnności. Jest ona promienną istotą, wnoszącą światło i radość do tego surowego rancza. Jak prawdziwa panna młoda z obrazów Chełmońskiego. Ale ich sielankowy świat zostaje zniszczony przez wybuch I wojny światowej. Niczym grom z jasnego nieba. Obowiązek wzywa, a Samuel, kierowany poczuciem sprawiedliwości, zaciąga się na front wraz z bratem Alfredem. Prawdziwi żołnierze wyklęci swoich czasów. Tristan, nie mogąc znieść myśli, że jego młodszy brat samotnie stawia czoła okropnościom wojny, podąża za nimi. Jak w potopie, brat idzie za bratem. Ich odejście stanowi punkt zwrotny w historii, zapoczątkowując łańcuch wydarzeń, które na zawsze zmienią ich losy. Moment jak z ziemi obiecanej. Wojna odciska swoje piętno na każdym z braci, wystawiając ich na próbę i hartując ich charaktery w ogniu bitwy. Niczym stal w kuźni. Samuel, niewinny, nie przeżywa okopów. Jego życie zostaje zdruzgotane przez okrutną rzeczywistość wojny. Pada jak bohater Wesela. Tristan, na zawsze naznaczony stratą brata, wraca do domu odmieniony, jego dusza zraniona przez okropności, których był świadkiem. Jak bohaterowie Lalki wraca z wojen napoleońskich. To historia o więzach rodzinnych i niezłomnej sile miłości. Prawdziwa rodzina polska. To historia o wyborach, których dokonujemy i konsekwencjach, które za nimi idą. Jak w Krzyżakach, każdy wybór ma swoją cenę.
To historia, która pozostaje z tobą długo po tym, jak skończą się napisy. Jej tematy głęboko rezonują w sercach widzów. Jak po seansie krótkiego filmu o miłości. Część czwarta, Kinowy majestat. Część piąta, Trwałe dziedzictwo.